Górnośląska Spółka Gazownictwa. Przestrzeń pełna energii. Przeszłość energii przyszłości. Górnośląska Spółka Gazownictwa jest jedną z sześciu spółek dystrybucyjnych, która wchodząc w skład grupy kapitałowej Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo zajmuje się dystrybucją gazu ziemnego oraz realizuje zadania zapewniające bezpieczną eksploatację sieci gazowych. Spółka kontynuuje prawie stusześćdziesięcioletnią tradycję dystrybucji gazu dwóch oddziałów gazowniczych: Zakładu Gazowniczego w Opolu i Górnośląskiego Zakładu Gazownictwa w Zabrzu. Gazownictwo w obszarze działania Górnośląskiej Spółki Gazownictwa posiada bogatą tradycję sięgającą połowy dziewiętnastego wieku. Pierwsze gazownie powstały w Brzegu i w Raciborzu już w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku, w Opolu w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim, a sześć lat później uruchomiono gazownię w Zabrzu. Początkowo gaz węglowy wykorzystywany był do oświetlenia gazowych lamp ulicznych, dlatego określano go mianem gazu świetlnego. Później jako paliwo wykorzystywano go w wielu dziedzinach życia, zwłaszcza w gospodarstwach domowych, w rzemiośle i przemyśle. Drugim etapem rozwoju gazownictwa na Górnym Śląsku było oparcie tej branży o koksownię. W zakładach, których głównym zadaniem było wytwarzanie koksu i innych produktów węglopochodnych, produkowano gaz koksowniczy. W tak wielkich ilościach nie mógł on być używany w miejscu powstawania, tylko musiał być przesyłany do zakładów przemysłowych, szczególnie hut i do indywidualnych odbiorców. Tym samym już przed drugą wojną światową powstały pierwsze sieci gazownicze. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku po raz pierwszy doprowadzono na Górny Śląsk gaz ziemny wydobyty ze złóż na Podkarpaciu. Stopniowo rozszerzano zastosowanie gazu ziemnego, najpierw w przemyśle, później u odbiorców indywidualnych dla celów grzewczych. Pod koniec lat siedemdziesiątych został wycofany z używania przez odbiorców komunalnych gaz koksowniczy i od tego czasu na terenie Śląska do odbiorców dostarczany jest tylko gaz ziemny. Energia, równowaga i harmonia. Górnośląska Spółka Gazownictwa świadczy usługę przesyłową gazu koksowniczego na terenie województwa opolskiego oraz realizuje zadania zapewniające bezpieczną eksploatację sieci gazowych. Dzięki posiadanej sieci gazociągów firma dostarcza ponad miliard czterysta milionów metrów sześciennych gazu ziemnego o wysokich parametrach jakościowych do blisko miliona czterystu tysięcy odbiorców na obszarze całego województwa śląskiego i opolskiego oraz czterdziestu jeden gmin województwa małopolskiego, pięciu gmin województwa łódzkiego i trzech gmin województwa świętokrzyskiego. Rocznie nakłady inwestycyjne w Górnośląskiej Spółce Gazownictwa kształtują się na poziomie prawie dwustu dwudziestu jeden milionów złotych. Głównymi kierunkami zadań inwestycyjnych są modernizacja sieci, rozbudowa istniejącej sieci oraz budowa nowych przyłączy. Komfort od ręki.
O tym, że spółka spełnia wymagania norm jakościowych w zakresie świadczenia usług dystrybucji, operatorstwa sieci gazowych oraz zapewnienia bezpieczeństwa energetycznego w zakresie ciągłości dostaw gazu, świadczy posiadany przez Górnośląską Spółkę Gazownictwa certyfikat zintegrowanego systemu zarządzania jakości, bezpieczeństwo i higiena pracy, środowisko oraz międzynarodowy certyfikat I Q N E T według standardów I S O. W Górnośląskiej Spółce Gazownictwa sercem firmy jest dyspozycja gazu, miejsce magiczne. Duża, wielkoformatowa ściana graficzna prezentująca efekty pracy systemu informatycznego SCADA, który dzięki pełnemu monitoringowi sieci gazowniczej zapewnia bezpieczeństwo i ciągłość dostaw gazu dla mieszkańców województw śląskiego i opolskiego. Kluczowym systemem wdrażanym w Górnośląskiej Spółce Gazownictwa jest zintegrowany system zarządzania oparty na platformie informatycznej MySAP Business Suite, składającej się z szerokiej rodziny rozwiązań biznesowych dostosowanych do współczesnych warunków gospodarczych. Społeczna odpowiedzialność biznesu. Poza prowadzoną działalnością biznesową spółka wspiera ośrodki służby zdrowia i młodzież uczącą się poprzez fundowanie stypendiów naukowych. Pracownicy spółki biorą aktywny udział w życiu środowisk lokalnych, niosąc pomoc najbardziej potrzebującym. Spółka dba o zachowanie tradycji i zabytków techniki związanej z branżą gazownictwa. Jest organizatorem i mecenasem Muzeum Gazownictwa w Paczkowie. Od dwa tysiące piątego roku Górnośląska Spółka Gazownictwa współpracuje z firmą Vattenfall w zakresie wykrywania i likwidacji nielegalnego poboru paliwa gazowego w ramach akcji Bezpieczny Mieszkaniec. Od dwa tysiące dziewiątego roku Górnośląska Spółka Gazownictwa jest pełnoprawnym członkiem programu Global Compact, potwierdzając, że w swojej codziennej działalności kieruje się dziesięcioma podstawowymi zasadami z zakresu praw człowieka, praw pracowniczych, ochrony środowiska i przeciwdziałaniu korupcji.